Specjalny filmik na 20 subskrypcji, na którego czekaliście. To będę pokazywać moje zwierzęta. To jest ona, urodziła się 16 czerwca 2018 roku. Jest owczarkiem długowłosym. Ma bardzo ładną sierść. Jest dosyć niska, ale no jest fajna i ma ładne oczy i w ogóle jest fajna, ale bardzo dużo ruchu potrzebuje. Lubi ludzi, ale dużo na nich skacze, niektórych nawet gryzie. Jest jeszcze jeden piesek. To jest Fiona. Fiona ma 6 lat. Urodziła się 12 maja i ona niedawno skończyła 6 lat. Ona jest ruda, kundel. Mały, krótkowłosy. Bardzo ładny, można ją słabo widać, bo jest słońce, więc może wezmę ją na inny cień. To jest Fiona. Spokojna jest. Bardzo fajny piesek, kundelek. To teraz świnka. To jest Basia. Ona jest świnką morską długowłosą. Jest bardzo płochliwym prosiaczkiem. Możecie nawet zobaczyć, ma długie, długie włosy. Jest bardzo gruba. No nie jest taka gruba, ale ma boczki. Miałam jeszcze mroza rudo-białego, krótkowłosego i on odszedł w 2018 roku 3 grudnia. Basia bardzo jest ładną świnką. Lubi jeść marchewkę, ogórka i sałatę. Zaraz pokażę moje dwa małe koty i jeszcze dużą kocicę, która je urodziła. Pierwsza jest duża kocica. Ona jest ruda, biała, ma bursztynowe oczy. Jest bardzo, bardzo, bardzo agresywnym kotem. Jest bardzo dzika, jak widać po ogonie. I w ogóle ona ma rok. 1 października ona się urodziła. Kończy 2 lata. Ona okociła się 2 kwietnia. Jej kotki małe mają dopiero miesiąc. I jest w ogóle fajna, ale jej kotki niedługo kończą 2. Ona ma bardzo, bardzo, bardzo fajną łapkę. Taką, o, a tu jest takie ocka, ojeju. Taka słodka jest dosyć, ale bardzo agresywna. Znaczy, no, nie jest takim dzikim kotem co inne, ale no jednak jest dzika, jednak jest. Tak? Nie, tak, dobry kotek. To teraz może rudo-białego chłopaka małego. To jest bursztyn, on, jak wspominałam, urodził się 2 kwietnia. Jest, no po prima aprilis. Jest bardzo, no mały jest jeszcze, ale jest bardzo, bardzo słodziak. I on On miał jeszcze młodszą siostrę, najmłodszą, bo po nim się urodziła jeszcze Beza. Była beżowa, jak nazwa wskazuje, ale ona zdechła po 5 dniach. I on jest bardzo fajny, ma tą fajną plamusię. I on jest bardzo, lubi się bawić, bardzo taki kocurek, który wiecznie chce się bawić. Jeszcze jest jego siostra Melisa, która u mnie zostaje, a on idzie do oddania. Tak, ojeju, no to ja teraz pokażę Melisę. To jest Melisa, ona też się urodziła 2 kwietnia jako pierwszy kociak. Jest bardzo, też bardzo fajna. I w ogóle ona u mnie zostaje, jest trochę drapieżna jak szynkę. Mogę też wam za jakiś tydzień puścić odgłosy, jak ona je. Naprawdę różne odgłosy. A w tle możecie słyszeć bursztyna, jak piszczy. To jest Melisia. Melisa jest dosyć ruchliwa, ale nie piszcie, że ja ją bardzo męczę, ją tak ciągnę, bo ona by piszczała, ale to, no bo tam jest bursztyn i ona dlatego tak reaguje. No więc teraz mogę wam pokazać, jak się bawią. No, ostrość. No taki jest bursztyn, a tu jest Melisa. No, tak się bawią, fajne rodzeństwo, nie? No, to może teraz pozdrowię. Pozdrawiam Nikolę Biszczak, to oczywiste, bo ja obiecałam jej siostrę bliźniaczkę razem ze zwierzętami. Mojego brata, nie wiem, czy on to obejrzy, ale trudno. I może Wiktorię Haraburdę i Ale Bujak. I może tyle. I całą klasę 5C. No to do zobaczenia w następnym filmie. Bursztyn, pożegnaj się.